Już trochę osób mi się pytało, dlaczego ja mam tak mało wyświetleń, czy w ogóle niektóre rzeczy się nie wyświetlają, nie widać. Dlatego, bo mój kanał nie jest dla wszystkich. Jedni ludzie coś zobaczą, inni ludzie tego nie zobaczą, a poza tym jestem hakowana, stakowana przez całe grupy ludzi, którym po prostu się nudzi albo chcą mnie upieprzyć, bo tak, bo mają za dużo czasu wolnego. Plus jeszcze ci, co mnie tam tną, inne cuda mi robią, ale nie chcę się już zagłębiać w temat. Także no, mój YouTube nie jest dla wszystkich. Jak jesteś, jak masz szansę coś obejrzeć na moim kanale, super, bo może się czegoś nauczysz, może coś sobie przypomnisz, może jakaś informacja ci się przyda. Tyle. Nic. Mój YouTube nie jest dla lajków, nie jest dla ilości, tylko to jest jakość. Ja nie wymagam od ludzi, że musisz mi kliknąć emocje, musisz mi kliknąć lajka, musisz to. W dupie mam te lajki, mam to gdzieś. To jest po prostu przyda ci się, oglądasz, nie przyda, nie. Dobra wola. Jak coś ci się nie podoba, trudno, masz inne profile, no i tyle, no. Wolę być autentyczna. A że jestem hakowana inne cuda przez jakichś niedorąbanych ludzi, to już jest inna sprawa. No, to zapraszam na kolejne filmy. Będzie autentycznie. Pozdrawiam.